Fiu, w ostatniej sekundzie.
Bardzo w porządku zachowałaś się dzisiaj wobec Ali, wiesz?
Tak myślisz? Chętnie zrobiłabym dla niej więcej, ale...
Marinette, przyszła Alia! Jest u siebie w pokoju, pójdę do niej.
Długo nie wytrzymała. Już chce mi wszystko opowiedzieć. Chowaj się szybko!
Słuchaj, nie uwierzysz, jaką miałam dziś niesamowitą przygodę! Biedronka obroniła całą grupę ludzi przed złoczyńcą. Były tam ogromne tłumy reporterów czekających na wywiad i właśnie wtedy to się stało!
A?
Biedronko, czy mogę prosić o wywiad?
Bardzo proszę, chociaż kilka słów.
Mam parę krótkich pytań, Biedronko!
Hej, czy ty jesteś Alia, ta co prowadzi o mnie blog? A Biedroblog?
Tak.
Świetna robota, naprawdę, tak trzymaj!
Kolczyki, pośpiesz się!
A, dzięki, muszę uciekać. Na razie! Naprawdę super!
Niewiarygodne! Biedronka mnie kojarzy i mój blog! Mówi, że jest ekstra, ekstra, ekstra!
Tak, no to ekstra!
Lecę po mój laptop!
<laughs> Miałaś rację, Tiki. Chyba sprawiło jej to małą przyjemność.
Pokażesz mi ten film?
Dobra, ale szybko. Wow! Myślałaś, że go upuszczę, prawda?
Plik usunięty?
Wcale tego nie zrobiłam! Powiedz, że wcale tego nie zrobiłam!
Wcale tego nie zrobiłaś. Okej, skasowałaś film, ale nie upuściłaś telefonu.
Teraz to konkretnie nawaliłam, ale ja mnie zabije!
To jeszcze nie koniec świata. Alia na pewno to zrozumie. To twoja najlepsza przyjaciółka.
Masz rację. Chociaż tak właściwie... Do tego gołębia! Powiedz dzień dobry, Żak!
Do widzenia, Żak. Chodź na dół, masz gości.
Powtórzy pan jeszcze raz tytuł tej sztuki?
To jest...
Sztuka nazywa się Niesamowite przygody Mima. W roli głównej bardzo utalentowany, zachwycający aktor i mim.
<laughs> Daj spokój.
Mój tata! Oklaski dla Freda Haprela!
Dziękuję bardzo. Wystarczy, Milen.
Serdeczne gratulacje, córka jest z pana ogromnie dumna.
Brakuje mi już tylko melonika i mogę wkraczać na scenę.
Proszę bardzo.
Dziękuję, Marinette. Naprawdę ratujesz mi życie.
<laughs> Milen chyba nic a nic nie przesadziła.
Bardzo dziękuję.
Zaszyłam rozdarcie i doszyłam wewnętrzną kieszonkę, tak jak pan prosił.
Spisałaś się na medal. Teraz zawsze mogę nosić przy sobie swój szczęśliwy amulet. Zdjęcie mojej ukochanej córki.
Oj, tato.
Aha. Tak, słuchaj. A!
Fred, gdzie ty jesteś?
Musiałem odebrać mój melonik.
Co to za wymówka?
To nie wymówka. Wiem, że niedługo odjeżdża autobus, zaraz tam będę. Ech, dzwoniła reżyser naszej sztuki. Bardzo się denerwuje przed premierą, jest jak bomba wybuchowa. Lepiej już pójdę. Do zobaczenia pod wieżą Eiffla.
Do zobaczenia!
Kocham cię, tato!